Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu po pracy. Mam gumę do żucia, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało, będę się starała jak <laughs> najmniej tutaj memlać. Słuchajcie, muszę odkasznąć. Okej. A więc, drobne ogłoszenia, słuchajcie. Byłam w Action przed momentem, ponieważ widziałam na Instagramie, że pojawiły się, znaczy dziewczyny nam, wiecie, pokazywały na jednym tam z profili i po prostu udostępniały, że dzięki temu profilowi wiedzą o tej fajnej rzeczy, a mianowicie w Action pojawiły się takie projektory. W sensie taka figurka i ona tam, wiecie co, jakieś szkiełko się wkładało, to się powiększało na kartce i dziecko sobie swobodnie mogło odrysowywać jakiś tam obrazek. Z tego co widziałam, tam był jednorożec, takie wiecie, typowo dziewczęce obrazy. W każdym razie byłam, żeby kupić mojej córci to, ale nie, już nie dostałam. Także może, że wiecie, było tak, że wpadło to w viral i ludzie to wykupili. Nie mam pojęcia, w każdym razie nie było ani jednej sztuki. Szkoda. Kiedyś miałyśmy taki rzutnik, taki projektor właśnie, natomiast on został w poprzednim domu i teraz w sumie to nawet nie wiemy, <laughs> gdzie jest, bo tam, wiecie, Nadeńka starała się go odnaleźć, ale no wiecie, tych zabawek tyle było, tak więc no szkoda. Niemniej no są takie, wiadomo, projektory też w internecie, ale to było, słuchajcie, bardzo fajne, bo to było maleńkie. Jednak miałyśmy wcześniej taką żyrawkę, ta żyrawka była łącznie ze stolikiem i sporo miejsca to zajmowało, a to by nie zajmowało w ogóle miejsca, bo to się stawiało jak taką zwykłą figurkę, jak nie wiem, butelkę z napojem i był rzut bezpośrednio właśnie na kartkę, bez żadnego stolika, więc naprawdę fajne, zgrabne urządzenie. No ale niestety, więc nie będę miała akurat takiej niespodzianki właśnie dla mojej córci. Powiem Wam szczerze, porozglądałam się trochę, ale kolejki były tak olbrzymie, że uznałam, że jak już tego nie ma, to nawet nic dodatkowego nie biorę. Nie chciało mi się po prostu w tych kolejkach stać. A jak wychodziłam, moi drodzy, to jest tutaj przy wejściu właśnie do tego centrum, w którym byłam, budka z kołaczami. I wzięłam sobie takiego klasycznego cynamonowego kołacza, jest jeszcze gorący, uwielbiam kołacze, w ogóle uwielbiam ich zapach. Sam zapach zawsze mnie tak zachęca, że jak tylko taką budkę napotykam, to od razu, wiecie, staję i kołacz musi wjechać. Ale najbardziej lubię klasycznego. Jakiś czas temu wzięłam pistacjowego, myślałam, że będzie fajny, ale powiem Wam szczerze, on miał dziwny taki smak. Nie, jednak nie ma jak klasyczny kołacz cynamonowy właśnie. Także taka moja nagroda i moi drodzy, naprawdę dzisiaj fantastyczny dzień. To znaczy jeszcze troszkę, o wybaczcie, ktoś tutaj pisze. Jeszcze mam takie Może nie mieszane uczucia, bo jestem bardzo szczęśliwa. Wydarzyło się, słuchajcie, coś, na co czekałam bardzo długo i już niebawem, obiecuję wam, podzielę się z wami tą informacją. Będzie odrębny film, myślę, na ten temat, ponieważ jak się rozgadam, to koniec świata. Także po tytule już będziecie widzieli, słuchajcie, co się wydarzyło. Ale no, z jednej strony będzie mi troszeczkę, wiecie, smutno mimo wszystko, ale z drugiej cieszę się, bo wydarzy się coś, co bardzo chciałam. Także wszystko, tak jak mówię, w swoim czasie wam powiem, ale jestem dzisiaj taka pobudzona i pewnie będziecie pytali, co to się dzieje, że taka energia, no bo naprawdę dzisiaj fajne rzeczy się wydarzyły. Poważnie, super rzeczy się wydarzyły. Mam nadzieję, że będzie tylko fajniej i już się nie mogę gdzieś tam, no poniekąd tych zmian doczekać. A kolejna super rzecz właśnie jest taka, że zaczynamy ferie zimowe, więc odpoczynek przed nami, ale również sporo pracy. Tak jak pamiętacie, Wam mówiłam, chciałabym naprawdę dużo, dużo fajnych akcji w moim mieszkaniu zrobić. Znaczy fajnych, moi drodzy, fajnych. Przegięłam. Chcę po prostu posprzątać kuchnię, zorganizować na nowo szafę, ale ja lubię takie rzeczy, więc dlatego mówię, że są fajne. Lubię właśnie, wiecie, mieć wszystko uporządkowane, wszystko tak jak należy i bardzo już się nie mogłam doczekać właśnie momentu, w którym będę miała czas się tym zająć i taki czas teraz przyszedł. Dodatkowo mamy zaplanowany, słuchajcie, wyjazd. Mam nadzieję, coś mówią, moi drodzy, że śnieg wróci do nas, bo teraz aktualnie mamy jesień, naprawdę. Wieje wiatr, pada deszcz, no może teraz akurat chwilowo nie, ale dzisiaj pół dnia tak było. I słuchajcie, jest temperatura powiedzmy 4 stopnie, nawet 10 stopni ostatnio, ale i tak jest paskudnie, ciemno, szaro, buro, ponuro, nie ma słońca i ta pogoda mnie przytłacza i dobija, nienawidzę takiej właśnie aury. To znaczy, wiecie, o ile jest jesień, to spoko, to jest, i liczę się z tym, że tak jest, ale no jak jest zima, wiecie, styczeń i nie ma śniegu, nie ma nic, no to to jest dla mnie po prostu dramat. Więc tak, przyznam wam szczerze, bardzo lubię taką zimę, kiedy leży śnieg, świeci przepiękne słońce, takie, że aż wierzcie, ten śnieg nas oślepia. Uwielbiam taką pogodę. Więc no nie ma tego, no nie ma tego i no właśnie, i co? I prognozują, że gdzieś tam ten śnieg wróci. Mam nadzieję, że wróci, mam nadzieję, że w miejsce, do którego się udamy, śnieg będzie i że moje dziecko naprawdę na maksa wykorzysta te takie różne atrakcje właśnie związane z zimą i ze śniegiem. No fajnie, fajnie, już się nie mogę doczekać, słuchajcie, naprawdę już się nie mogę tego wyjazdu doczekać, także no, ale to jeszcze chwilka. Więc tak, moi drodzy, fajny dzień, naprawdę. W ostatnim czasie rzadko kiedy mogłam powiedzieć, tak, miałam fajny dzień, a dzisiaj przyszedł ten czas, że naprawdę z otwartym sercem i z czystym sumieniem mogę te słowa wypowiedzieć.
Kolejny vlog i kolejny denko. Zobaczcie, jak dobrze mi idzie zużywanie kosmetyków, zapasów kosmetycznych, <laughs> które posiadam. I mamy tutaj sól do kąpieli marki Cien, czyli dostępna w Lidlu. Wszystkie te sole przepięknie pachną i naprawdę świetnie się sprawdzają w kąpieli. Ja przed momentem wyszłam z wanny, także mogliście widzieć, że właśnie taka pomarańczowa kałuża, plama w tej wodzie to właśnie była zasługa tej soli, więc ona też barwi wodę. Tutaj perfumy. To jest w zasadzie takie moje fajne, miłe wspomnienie, dlatego że ja te perfumy kupiłam na moich pierwszych porządnych wakacjach, czyli na Cyprze, jak byłam ubiegłego lata. Także bardzo ładny zapach i ja, jak Wam te perfumy pokazywałam, to było, wiecie co, jakaś taka lokalna rozlewnia perfum i oni po prostu mieli inspiracje zapachowe. Czyli to jest coś w stylu naszego Made in Lab, paryskie perfumy, coś na tej zasadzie, ale bardzo mi się spodobał ten zapach i tutaj było 30 ml pojemności, udało się zużyć do cna, bo zobaczcie, przepięknie ten dozownik był tutaj powyginany i mógł wszystko, ale to wszystko z tego flakonika wydobyć. A tutaj taki zakup, wiąże się z nim mała historia. Wracając z pracy, jechałam, słuchajcie, od razu po pracy na manicure i wiecie co, straszny miałam kryzys, ale to przeokrutny. I płakałam całą drogę, więc jak dojechałam do mojego miasta, stwierdziłam, że nie no, muszę się ogarnąć, no jak ja pójdę na te paznokcie w ogóle. Więc podjechałam do Rossmanna, kupiłam właśnie te chusteczki do demakijażu, zmyłam make-up i taka właśnie już, wiecie, no zapłakana, spuchnięta, ale nie rozmazana, poszłam zrobić moją hybrydę. Ale powiem Wam szczerze, że <laughs> pomimo złych wspomnień związanych z zakupem tych chusteczek, ja po prostu byłam z nich bardzo zadowolona, także nawet na co dzień tutaj sobie, wiecie, elegancko zużyłam i one są fajne nawet na podróż, ale ja teraz no nigdzie nie byłam w ostatnim czasie, więc uznałam, że one nie będą czekały na podróż, ponieważ już były otwarte, a takie chusteczki mają to do siebie, że wiecie, to opakowanie już się później nie domyka, wszystko nam wysycha i są do niczego, ale są naprawdę fajne. Tak jak mówię, właśnie na podróż nie uczulały mnie, naprawdę były bardzo takie delikatne, więc myślę, że można sobie sięgać zamiast wozić, wiecie, płyny jakieś do demakijażu, waciki i tak dalej. Wrzucamy chusteczki takie, proszę bardzo. I gotowe. Ale mnie wzięło, zobaczcie, odpaliłam sobie świecę świąteczną. Znaczy ze świętami mi się kojarzy ten obrazek, ale zapach jest całkiem, całkiem fajny właśnie na jesienno-zimowe miesiące. Jest dość intensywny, więc ona się pali dosłownie u mnie tak Do 2 godzin maksymalnie i gaszę, bo naprawdę jest intensywny, ale to jest taki zapach ciastkowy, słodki i taki naprawdę, naprawdę mocny, intensywny, ale ja lubię takie zapachy. Właśnie, wiecie, w ten deseń, w sensie właśnie ciasteczkowe, wypiekowe, takie słodkościowe, natomiast no, ten jest naprawdę intensywny, więc na dłuższą metę to jest za ciężki, w sensie jakby się świeca miała palić ileś czasu, ale tak jest w porządku, także świeczuszkowo jeszcze. Dzień dobry, dzień dobry kolejnego dnia. Właśnie zjadłam śniadanie, została mi jeszcze herbata i tak pomyślałam, że usiądziemy, pomalujemy się znowu wspólnie i ja troszkę do Was pogadam, bo tak, jest kilka kwestii, a wiecie, że ja gadać bardzo, bardzo lubię, więc lecimy sobie. Te w ogóle spineczki z Sinsay, które kupiłam ostatnio, świetnie się sprawdzają, żeby tak poupinać te włosy, właśnie chociażby do makijażu, ale ja myślę, że one będą fajne też na lato. W ogóle też cały czas, słuchajcie, zapuszczam te moje włosy. Cały czas mam wrażenie, że one stoją w miejscu, wiecie? No ale nic, może to tylko mi się tak wydaje. W każdym razie, a propos włosów i w ogóle urodowych rzeczy, że tak powiem, urodowych spraw, to powiem Wam szczerze, że ten tydzień bardzo upłynął mi właśnie pod kątem beauty, dlatego że tak fajnie się złożyło, bo moi drodzy, miałam brewki, miałam rzęsy, uzupełnianie i miałam fryzjera. I to praktycznie, wiecie, co 2 dni te rzeczy następowały. Paznokcie mam świeże, bo są, wiecie, z, nie wiem, sprzed tygodnia. Także wszystko takie nagle zrobione i to jest super. Nieraz te terminy są odległe i wiecie, tu zrobię to, tu już to się sypie. Ja to się tak śmieję. No i wówczas nie jesteśmy, że tak powiem, całe, wiecie, zrobione, tylko partiami. A teraz tak mi się fajnie złożyło, także zobaczcie, odrostu już nie ma, już tym odrostem nie straszę. Źle się czuję, bo powiem Wam szczerze, bardzo, ale to bardzo, jak na mój wiek, to mam dużo siwych włosów. No niestety, to wszystko, wiecie, stres spowodował, no a tych siwulców już się tak po prostu nie da pozbyć, one już będą. Także i tak nie widać tego jakoś super mocno, przez to, że ja mam jasne włosy, ale mimo wszystko, wiecie, one są. Jeszcze Wam się tak pożalę, nie wiem, czy to widać tutaj.
Takie cudo zrobiło mi się od okularów. I powiem Wam szczerze, że zrobiło mi się to już po raz drugi. Jakiś czas temu też tak miałam, teraz znów i w tym samym miejscu, dokładnie w tym samym miejscu. Nie wiem dlaczego. To znaczy, no na pewno, wiecie, pod tymi oprawkami skóra tak, no, nie oddycha, poci się, to też nam tutaj ociera to miejsce, no słabiutko, powiem Wam szczerze, słabiutko i jest to dość bolesne. Także takie jakby odparzenie, tutaj też, no niestety, ale taki pryszczyk się zrobił, więc cieszę się, że jest weekend i nie pracuję dużo przy komputerze, więc skóra odpocznie od okularów, ale dajcie znać, czy też miewacie taki problem. Nie wiem, od czego to zależy. I nieraz właśnie jest tak, że nic się nie dzieje, a nieraz takie oto chocki, klocki. No i tak jak mówię, po raz drugi mi się takie coś dziwne, bolące zrobiło, kochani. Także takie oto problemy. I dobrze, kochani, i dzisiejszy dzień upłynie mi na spokojnie w domu, a przynajmniej pierwsza jego połowa. Później udaję się w odwiedzinki, więc tak to mniej więcej wygląda. I pewnie jeszcze podjadę na jakieś zakupy spożywcze, bo już minął tydzień od ostatnich. No więc troszkę tą lodówkę trzeba uzupełnić. Zatem taka naprawdę bardzo, bardzo, powiedziałabym, spokojna sobota. Właśnie piorę pościel, później poubieram nową. Jeszcze u Nadi muszę powycierać wszystkie kurze z półek, z biurka. I planuję, słuchajcie, jeszcze kupić taki wysoki regał na książki właśnie do Nadusi pokoju. Tam mam takie odpowiednie miejsce. W tym momencie mam taką małą biblioteczkę z książkami, które czytamy sobie codziennie przed snem. Natomiast zdecydowanie tych książek przybywa. Też książki szkolne. I wiecie co? Byłam na zebraniu takim podsumowującym, bo kończy się pierwszy semestr. To jest w ogóle niebywałe. Wiecie, ja pamiętam, jak jeszcze moja mama chodziła na moje zebrania. Człowiek w takim stresie czekał, no jednak nie było dzienników elektronicznych i wszystkie smaczki rodzice właśnie z zebrań przynosili. Natomiast no wtedy pamiętam, to był taki dzień, kiedy człowiek chętniej siadał do lekcji, był bardziej grzeczny, mniej pyskaty, no bo wiecie, różnie bywało. No i co to będzie, jak ta mama z tego zebrania wróci, prawda?
Więc teraz słuchajcie, ja jestem w tej roli, to jest nieprawdopodobne, <laughs> jak to szybko zleciało i jak szybko się role odwróciły. Natomiast wiecie, to jest pierwsza klasa. No można by powiedzieć, że a tam to pierwsza klasa, jakby czym ty się przejmujesz? Ale przyznam Wam szczerze, że jestem pod wrażeniem, że naprawdę dzieci, przynajmniej w naszej szkole, dużo tego wszystkiego mają. Naprawdę dużo tego wszystkiego mają. I słuchajcie, może uwierzycie, może nie, ale czeka nas czytanie pierwszej lektury szkolnej. Rozumiecie to? Także wchodzą naprawdę poważne tematy. Naprawdę, naprawdę robi się ciekawie. I ja po prostu, wiecie, tylko i wyłącznie dostrzegam teraz to, jak ten czas goni. Moje dziecko naprawdę przez ten czas w szkole to jest niebywałe, jaki progres poczyniło. Kurczę, wiecie co, zadzwonił telefon i widzę, że 40 minut spędziłam na rozmowie. W każdym razie nie wiem, na czym skończyłam. Makijaż dokończyłam. I wiecie co, pojawiają się pytania o tą kredkę z Lovely, tą cielistą. Pokażę Wam może tutaj na żywym organizmie. Nie ukrywam, ja nie jestem z niej jakoś super zadowolona. Uwaga, będę malowała linię wodną, więc dla bardziej wrażliwych to sobie możecie przesunąć ten film. Natomiast powiem Wam szczerze, ona nie jest jakoś ani super trwała, ani super napigmentowana. O, spójrzcie. Tak wygląda oko z tą kredką, tak bez. Ale powiem Wam szczerze, że ona naprawdę nie utrzyma się jakoś super długo, więc czy polecam? No niekoniecznie. Jeżeli znajdziecie coś fajniejszego, to nawet ja się chętnie dowiem, bo ta nie jest jakiś, wiecie, szał. Zatem taka jest historia kredki właśnie nudziakowej, tej oto z Lovely. Dobrze, kochani, pralka mi wyprała w międzyczasie, bo słyszałam, jak tam śpiewa i rozbrzmiewa, także idę, powieszę pranie, dokończę właśnie, tak jak wspomniałam, zmieniać pościel. I co? I tak, na usta jeszcze nic nie nakładałam, bo to jeszcze bez sensu. Tak więc, kochani moi, lecimy sobie z tą sobotą. Jestem, już się ogarnęłam tak do końca. No, jest też mały atencjusz, tak? Jest mały atencjusz ze mną. Ja już teraz skojarzyłam, na czym przerwałam wątek, mówiąc do Was przy makijażu. No właśnie na tym, że faktycznie w szkole zaczyna się coraz więcej dziać i jak ja, wiecie, usłyszałam słowo lektura szkolna, no to uznałam, tak, to już jest Ten etap, skończyły się przelewki i naprawdę będzie coraz intensywniej z roku na rok i dla dziecka, i też dla mnie. No więc z tego też tytułu muszę wprowadzić pewne zmiany w pokoiku mojej córci. Zatem tak, ale wiecie co, jeszcze cały czas miałam z tyłu głowy, żeby porozmawiać z Wami na jeden temat, dość ciekawy dla mnie, nie ukrywam. Cały czas, wiecie, tyle się działo, że to mi umykało po prostu. I kochani, na mój temat <laughs> powstał wątek i to już dawno, to nie jest świeża sprawa, z tym, że ja niedawno się o tym po prostu dowiedziałam. Powstał wątek na takim plotkarskim forum, nie wiem, czy kojarzycie to forum, nazywa się Forum Wanda. Pewnie nie powinnam tego tutaj w ogóle nawet reklamować, bo no właśnie, to jest takie miejsce troszkę do plotkowania, troszkę do spekulacji, troszkę do obgadywania mniejszych i większych influencerów, mniejszych i większych youtuberów, instagramerów, tiktokerów. Wiecie, z każdej po prostu tutaj platformy ktoś się znajdzie. Oj, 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 oj. I jest tam też wątek o mnie, ku mojemu zaskoczeniu. I naprawdę sporo też spekulacji tam było na mój temat. Przeróżnych, naprawdę przeróżnych. Ja tam, słuchajcie, założyłam sobie konto i tak na szybciutko po prostu tym forumowiczom, którzy brali tam udział, odpisałam, żeby już po prostu te spekulacje i jakieś teorie nie szły w świat za mocno, chociaż i tak pewnie, wiecie, im bardziej kanał się rozrasta, im więcej ludzi dochodzi, tym więcej różnych opinii i jakichś tam sądów jest wydawanych, bo tak to po prostu działa. No ale wiecie, znaczy spoko, że ktoś chciał w ogóle poświęcić na coś takiego czas, że w ogóle są ludzie, którzy poświęcają na coś takiego czas. No i ja tam po prostu, wiecie, od siebie kilka słów zamieściłam, więc jeżeli jesteście ciekawi, to możecie tam zajrzeć, tylko tak jak mówię, żeby zobaczyć te wątki, zdaje się, trzeba mieć właśnie założone konto. Wydaje mi się, że ja już tego śledzić jakoś szczególnie nie będę. Bibuś, ile ja mam sierści twojej już? Ile ja mam sierści? Nio. No, ale szalenie ciekawe. Dajcie mi znać, czy w ogóle słyszałyście o takiej platformie, o takim forum, czy zaglądacie, czy korzystacie, czy udzielacie się. Jestem bardzo ciekawa, jak to właśnie wygląda tutaj od tej drugiej strony, że tak powiem. Także mam nadzieję, że dacie mi znać, że po prostu podzielicie się tym ze mną. No, także tak, kochani. Taka ciekawostka tutaj na koniec.
Dobrze, moi drodzy, a ja co? Będę kończyła tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Taki bardzo spokojny, myślę, vlog, idealny do jakiejś tam kawy, do śniadanka, żeby sobie puścić. Sporo pogadaliśmy. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, dziękuję Wam ślicznie za to, że jesteście. I dzisiaj w ogóle wystrzeliło mi, moi drodzy, że doszły mi subskrypcje i teraz mamy taką równą liczbę 12 200 osób, czyli kolejna ta stówka się tam z tyłu, wiecie, zaokrągliła po tych 12 tysiącach. Jestem szalenie szczęśliwa, bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję, że dołączacie, dziękuję, że chcecie tu ze mną być. To jest bardzo, bardzo budujące, bardzo miłe. Także ściskam Was mocno, trzymajcie się i do zobaczenia oczywiście w kolejnych vlogach.